Huggy Wuggy, prawdopodobnie maskotka, którą widziałeś częściej niż własną rodzinę przy wspólnym obiedzie. Prawdziwy postrach nadmorskich sklepików, który będziemy musieli pokonać, aby wymaksować Poppy czas zabawy. I dzisiaj na szczęście w tej darmowej gierce, nie, czekaj, co? Może jeszcze Battle Pass do tego, hmm? Wybierzemy się na prawie niemożliwe sto procent. Pewnie ciekawi was, ile w tej grze jest trofek. Jest ich tak dużo, że nie starczyłoby mi czasu przedstawić wam tak wysokie liczby, więc po prostu zabierzmy się do platynowania. Nasza przygoda zaczyna się od V H S-a z Purple Guyem, który próbuje nas przekonać, że ta lalka to prawdziwa dziewczynka.
To pierwsza lalka, która jest w stanie prowadzić rozmowę z dzieckiem.
Jak dla niego to całkiem normalny statement, ale właśnie na policję został wysłany donos z Płocka. Pozdrawiam.
Pyk, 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 gówno je...
Ona sama wygląda, jakby miała wytrzeszcz siódmego stopnia i widziała zbrodnie wojenne w Iraku, ale o tym później. My sami jako były pracownik wbijamy do fabryki, gdzie przed laty zniknęli ludzie, a zapoznając się z pierwszym tejpem ochrony, dowiadujemy się, że śmierć to jedna z milszych rzeczy, jaka nas tutaj spotka. Po krótkiej eksploracji i banalnej zagadce musimy pamiętać, iż poziom tej gry musi być dostosowany do dwulatków z roztopionym mózgiem od brainrotu. Dostajemy naszą pierwszą łapkę, która pomoże nam w dalszych etapach. Dzięki niej przechodzimy dalej i spotykamy jego. O tak, niebieski, nowoczesny Slenderman we własnej osobie. Na szczęście nie jest taki groźny, jak się wydaje, bo klikając na przycisk dostajemy trofeum za wysłuchanie piosenki. O Boże, hymn każdego trzylatka. Twój przyjaciel Huggy. Boż, piękny. Mamy to. Pierwsze trofeum, let's go. Ach, te przećpane oczka na pewno nie oszukały podatkowo miliony rodziców na maskotki.
Zastanów się. Ty okłamałeś czterdzieści milionów Polaków prawie.
I tutaj nie powiem, kilku młodych adeptów gierki mogło się poddać, gdyż czas na zagadki z prądem. Można powiedzieć, że dla młodych poziom zagrożenia zrobił się Ohio.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man.
Gdyż trzeba połączyć przegrzane styki i ja sam po początkowych problemach
No, dokąd ja to mam doprowadzić? Dobra, no to czaję, tylko co teraz? Mm.
zrobiłem to, tak że da się. Następnie mamy małą sekcję, gdzie odblokowujemy kolejną łapkę, zbierając różnokolorowe teserakty. Po znalezieniu wszystkich rozbijamy gablotę i kolejna trofka jest nasza.
Rąsia. Nice. Use responsibly. <laughs> Obyśmy nikomu nie przewalili w głowę.
Szybko robimy kolejną sekcję z prądem i czas zrobić zabawkę. Przed tym jednak prądowa zagadka, na którą musiałem poświęcić lekką chwilę. Szczerze, w mojej fabryce z Factorio łatwiej ogarnąć prąd niż w tym miejscu. Czas zrobić naszego misio motylka, co trwa wieczność, a po jego odebraniu witamy trofeum.
Made a friend. Okej, zrobiliśmy przyjaciela.
Czas zdeponować naszego towarzysza, dzięki czemu trafiamy do korytarza, który śni się każdemu młodziakowi co nockę, bo jest w nim Huggy Buggy? Nie, y, Hager Bagger? Y, Higer ni. Zaczyna nas on gonić, więc prawie bez śmierci.
Biegnij, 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 biegnij. Ty to...
Broski, kabanowski. Ale no kurde, no co?
Z naciskiem na prawie udaje nam się uciec. Za tą bezbłędną ucieczkę wynagradzani jesteśmy kolejnym trofeum.
Okej. Okej, narrow escape. <laughs> A braciak podzielił los Montiego.
Następne odbieramy za naszą ostatnią kasetkę, gdzie mowa o jakimś prototypie, który na pewno nie jest ważny dla fabułki.
Pik. Avid Listener. Wszystkie te kasetki <clears throat> tej piki, ale mieliśmy ciężkiego collectible'a. Uff.
A jako że uważnie słuchałem i szukałem lore w grze, to streszczę go wam nawet i w trzech słowach. Uwaga, bardziej kolorowy. Dobra, czas udać się do miło witającej nas lokacji, gdzie widzimy naszą lalę i otwierając jej case'a gaśnie światło i dostajemy trofeum.
You opened my case.
Pytanie, czy będzie to kostka? Na pewno będzie to Time to Play, czyli pierwsza część Poppy Playtime, dokładnie chapter pierwszy, sto procent.
A, to koniec. Hmm, co by tu zrobić, wydobyć do reklam?
Czy słyszeliście o darmowej grze Right?
Poppy Chapter dwa. Tak więc kontynuujemy naszą przygodę po bad tripie z pierwszej części. Budzimy się i tutaj czas połączyć siły z laleczką Chucky, która z dobroci serca chce nam pomóc. Przechodząc dalej, nasza towarzyszka zostaje uprowadzona, a my musimy rozwiązać nową generację zagadek. No gdzie, aby je rozwiązać, trzeba się urodzić w dwudziestym roku, ale przed naszą erą. Tutaj po jakże oczywistym rozwiązaniu wbijamy do main hallu, gdzie poznajemy naszą nową oponentkę, Mommy, która powiedzieć, że jest freaky, to jakby nic nie powiedzieć. Generalnie od razu walę jej ojcowskiego lepca na twarz, ale tutaj może pomóc tylko Bóg, za co dostaje trofeum.
Isn't this exciting, Poppy?
Talk to a hand.
Generalnie chce się ona z nami pobawić i na jej szczęście nie jest to gra wstępna, a następnie zapasy i walenie, no bo byśmy ją połamali oczywiście, a gry na poziomie ośmiolatka, czyli niedobrze dla mnie. Jeśli przegramy, to...
Eat your insides while you're still alive.
I to całkiem ciekawa sprawa, bo w takim razie zjesz kał formując się w moich jelitach, także gratulacje mózgu klientko.
Bez kitu.
Za całą tą akcję dostajemy jeszcze trofeum za utratę rączki.
<laughs> Ale beka. Dismembered. X D. No super, super, mamy tą sekwencję ze sobą.
Tak więc czas wyruszyć do pierwszej z minigier, gdzie przy okazji dorobimy sobie jeszcze nową, tym razem zieloną rączkę. Naszym zadaniem jest naprawić maszynerię, która po odpowiednim nastawieniu wypluje nam nasz produkt, za którego podniesienie mamy kolejny pucharek.
Taking charge, okej.
Zaraz po tym czas przejść do pierwszej gierki, będącą czymś a la Simon Mówi, z malutkim twistem, iż gdy przegrasz, robi ci się z głowy papka, a późniejsze etapy wyglądają tak. Na szczęście będąc osobą z nieprzeciętnym ilorazem inteligencji, clearuję tą gierkę bez śmierci, za co dostaję dwa trofea.
Okej. Boże, się zestresowałem. Musical memory, nice.
Oh, it broke.
I? Bezbłędnie.
That's no fun.
Memory Master.
Przez co zasmucam mamusię.
Ona sama daje nam kodzik, który wykorzystamy, aby uciec pociągiem z fabryki. Tea, ona sama nie zaskakuje ze swoimi tekścikami.
Kato, Mommy knows other ways to play with you.
Ile PEGI ma ta gierka? My sami po tym trafiamy do magazynu, gdzie kolejnym zadaniem będzie wysłuchać kawałów tego ziutka. Chcecie usłyszeć te szlagiery? Ale przestrzegam, mogą wypalić wam mózg. No to proszę.
What do you call a dinosaur who's a noisy sleeper? A Tyrannosaurus!
Za ostatni kawał dostajemy trofeum.
Me.
No, no, bro. Broski stripping, ja myślę, że jest najstraszniejszy.
Następnie mamy kilka sekwencji, gdzie w jednej z nich musimy przenieść dinozaura podnośnikiem oraz klasycznie już kolejna z prądowych zagadek. Po nich wracamy do huba, gdzie czas na grę Walnij Kreta albo Łaga. Generalnie musisz walić w dziury, z których wychodzą hagersy, których dźwięki przypominają paraliż senny o trzeciej w nocy albo mokry sen dwunastolatka. Generalnie gierka jest turbo prosta i za przejście jej normalnie, jak i bez latarki, dostajemy dwa trofea.
Okej, Waka Hagi. Nie, Waka Wagi.
Oh, you did it.
I... Shot in the Dark, okej. Łatwiutko.
Zaraz po tym mamy koteła, którego karmiąc cukierkami, no sami zobaczcie.
<laughs> Damn, son.
Przechodzimy do lokacji z wagonikiem, gdzie spotykamy Shiny Huggy Wuggy. Szczerze nie wiem, ile wariantów ma ten Pokémon, ale może to ewolucja czy coś. Z ciekawych rzeczy to mamy tutaj kasetkę, gdzie ziomuś no ma turbo testosteronowy głos.
Realized that I left me bloody wallet in the cafeteria.
No i oczywiście sama zagadka, gdzie musimy manipulować przepływem prądu. Na szczęście to koniec i czas na ostateczne wyzwanie. Tutaj poczujemy się jak w programie mister Beasta, tyle że kary wzięte są z prawdziwego Squid Game'a. Czas na Red Light, Green Light, gdzie ponownie prawie deathless, bo kto by sfailował w grze z tak prostymi zasadami.
No kurde. No co?
No, po niemałej ilości prób udaje się nam dojść do końca, gdzie nie ma żadnej mety, więc uciekamy pobliskim oknem. Po przejściu tego etapu czas na trofeum.
Okej, statues. Uciekliśmy. Przez okienko.
W ogóle jest fragment w tej grze, jak pies stonoga idzie przez rury za nami i wiecie, jak grafik ładnie to zrobił, żebyśmy się nie zorientowali, że coś jest nie tak? A, nie zrobił w sensie. W kolejnej lokacji dochodzimy do mostów, przy których musimy wykonać osiem lub mniej ruchów, aby dostać trofkę. Pierwsze trzy wykorzystamy, aby pójść w lewo i odebrać figurkę, a następnie pięć ostatnich umożliwią nam na przejście w prawo, dzięki czemu idealnie mieścimy się w limicie.
Abridged. Pięknie.
Tutaj przy kolejnej zagadce pokażę wam prawdziwego potwora w tej grze. I nie, nie jest to Mami ani jakiś inny potwór, ale te drążki.
Matko, ile razy spadłem do tej dziury, bo źle się złapałem albo odbiłem, to serio, nawet w Soulsach czegoś takiego nie widziałem. Rozwiązujemy uczciwie zagadkę, ale niestety albo stety czas na kolejną zabawę, gdzie pobawimy się w chowanego z naszą mommy, która tym razem jest wystrzelona od ciężkiej zazy. A jako że najciemniej zawsze pod latarnią, to stojąc centymetr przed nią, gdy ona zaczyna szukać, dostaje trofeum.
Wow, dzięki za trofeum.
W sumie nie zaczyna nas ona gonić, więc rozwiązujemy kolejne zagadki, aż przechodząc dalej napotykamy ją i aby się schować, musimy zaczepić się na drążku i zaczekać, aż nas zgubi. Tyle, że czekając tak trzydzieści sekund dostajemy kolejną trofkę do kolekcji.
Jeszcze sobie poczekamy. Is she gone yet? Okej, mamy to.
Kolejna czeka na nas zaraz obok, bo wymaga ona cosplayu animatronów z FNAFa sześć i lekkiego ogrzania się przy płomyczkach.
You are fired. No, nie była to najmądrzejsza decyzja.
Aczkolwiek czas to wszystko zakończyć, bo pora na ostateczny chase, gdzie podobnie jak w jedynce miałem małe turbulencje, ale ostatecznie udało się wyjść z tego obronną ręką. Czego nie można powiedzieć o Mommy, która zamieni się w meksykańską tortillę a la salsa.
Avocados from Mexico.
Za co dostaniemy oczywiście trofeczkę.
No. To by było na tyle. Co zrobiliśmy? Wygraliśmy tą grę. Let's go.
Tutaj również czas podsumować znajdźkowe trofea. Pierwszy dostaniemy za zebranie i otworzenie wszystkich V H S-ów.
Avid Listener, jest. Wszystkie te piki.
Tutaj czas odebrać wszystkie osiem trofeów za złote posążki w grze, gdzie za podniesienie każdego z osobna dostajemy odpowiadający im pucharek. No i ostatnia trofka z tej kategorii za wszystkie dokumenty.
I druga. I tak samo Avid Reader. Wszystkie znajdźki związane z dokumentami mamy.
Tak więc nie pozostaje nam nic innego, jak dokończyć grę i zgarnąć sto... A nie, czekaj, w tej grze mamy wbudowany deathrun wraz ze speedrunem. No ładnie zaszaleli, ale jeszcze zanim to, wchodząc do pociągu i wpisując poprawny kod, możemy odjechać w nieznane, albo i znane, bo laleczka urabia nas, fundując nam kolejną zmianę w tym przepięknym miejscu. My sami w pociągu, puszczając parę trzy razy, dostajemy trofeum.
I uwaga. Whistleblower. No nie jest to dodatek do Outlasta, ale still fajna trofka, także nice.
Oraz gdy pociąg przyspiesza i wykolejamy się, dostajemy trofeum za koniec gry.
Escape. Boż, ale jaja.
Tak więc czas na drugie podejście, gdzie mamy jeszcze dwie rzeczy do zrobienia, zanim przejdziemy do mięska. Najpierw przewracamy kartonową postać Popiego.
Pu. Sweet Revenge, okej, to jest to, co pominęliśmy, teraz <laughs> zabieramy dla siebie.
A później, gdy lalka chce, abyśmy za nią szli, czekamy w miejscu, aż doprowadzimy ją do płaczu.
Me sad.
Yeah, bad listener, that's me, that's me.
Tak więc przejdźmy do speedrunu połączonego z deathrunem. I tak, gra raczej jest krótka i dosyć prosta, ale nie powiem, zdarzały się faile, jak na przykład na memorka. Co do problematycznych miejscówek, to każdy skok na drążku jest bliski zawału. A tak to jeżeli ogarniasz mechaniki, powinno być git. Większy problem był ze speedrunem, gdzie mając czterdzieści pięć minut idealnie zmieściłem się w czasie. A więc po ponownym wgraniu Final Chase'u, zwycięsko, bez żadnej śmierci powróciłem do pociągu, gdzie modliłem się, aby zdążyć przed ograniczonym czasem.
Ahead of schedule, mamy to! Czyli zrobiliśmy. Plus Playcare i Undefeated. Okej, bałem się, że tego nie będzie, ale po prostu po chwili. Plus Fly in a Web. Mamy sto procent w drugim chapterze.
I to by było na tyle. Myślę, że seria z Poppy ma jeszcze potencjał na kilka odcinków, więc napiszcie, czy jesteście chętni. A ja klasycznie zapraszam do lajków, subików oraz wbić na Discorda. Co do Trimatonu, to moi drodzy, jeżeli pod tym filmem będzie jedyne pięćdziesiąt tysięcy lajków, to wypuszczam piętnaście materiałów naraz. A jak nie dobijecie, to będą za niedługo. Do następnego, yo!
I have all the characteristics of a human being.